Straszny ten facet jest od początku do końca.
Prezydent?
Tak. Straszny jest. Jędrek jest po prostu, Jądrek jest tragedią tego państwa, narodu i ta cała rodzina.
Jaka rodzina?
Dudów.
No bo tu niektórzy mówią, że to patriota.
Proszę pana, ale to te baby stare,
No tak niektórzy...
co chłopa nie mają już 20 lat. Ubezwłasnowolniony.
Jak to? Przez kogo?
No przez tego karła, którego znam już ponad 60 lat. Jarosława Kaczyńskiego. Ponad 60 lat.
Zna go pan?
A, do Lelewela żeśmy chodzili, tylko on młodszy o 2 lata.
No to co pan nam może opowiedzieć? Może jakaś
Panie, nie, bo to ja książkę już mam na ukończeniu.
Mhm. O Jarosławie Kaczyńskim.
Mamy taką wspólną, ta.
No bo to...
A o całej rodzinie spod Odessy, wie pan.
A.
Bo oni myśleli, że jak jest prezydent i premier, to oni wszystkie zgarnęli papiery.
Mhm.